Siemaneczko, z tej strony Manik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dziś to jest właśnie taki mini specjal z okazji dwudziestu widzów. Tak, e, już mam dwudziestu widzów. Bardzo dziękuję za to. Mm, nie myślałem, że aż tak to się pociągnie. Bardzo. A naprawdę, i z tej okazji właśnie chciałem wam dać e, moje konto. E, niestety, kto pierwszy, ten lepszy. E, zmieni sobie hasło i w ogóle. E, na domincraft kropka p l, znaczy jeszcze I P będziecie mieli w opisie. Taki set, mieczyk, kill off, trzydzieści jeden, e, czekajcie. Tak wygląda Ender Chest. osiemnaście złotych refów. Taki coś żelaza, tutaj łuk taki specjalny. Tutaj tak szczytowałem lekko z kolegą. Mm, i dał... <laughs> Jak ktoś dostanie skórę, to będzie miał jedną książeczkę. Ym, tutaj siedem złota, bloki, wiecie. No, set za dobry nie jest. No i to wszystko chyba, co chciałem wam z tej okazji dać. Ale nie no, naprawdę dziękuję wam za to, bo nie myślałem, że tak to się pociągnie, a naprawdę. dwudziestu, o wiecie, furory nie robię, jak na przykład Blow po milion, czy, yy, znaczy polski pingwin po milionie, po milionie czy coś, nie? Ale zawsze coś, więc yy, dziękuję wam za to bardzo. I tak, to pierwszy, ten lepszy I P, y, znaczy I P, login, y, nick macie w opisie, wszystko. Zapraszam. To był Manik. No wiecie, na razie skilla nie mam. No, dziękuję bardzo za to. Trzymajcie się, do zobaczenia. Znaczy, za parę minut jeszcze pewnie, albo za parę minut nagrywam drugi odcineczek, ale wrzucę pewnie go jutro, więc spodziewajcie się niedługo kolejnego odcinka. Cześć!